Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony Mechanika Pojazdowa Handel. Dziś prezentujemy Wam Mitsubishi Colta. Dane techniczne tego samochodu już znacie, są one podane w ogłoszeniu, więc nie będziemy Was już nimi zanudzać. Tak naprawdę prezentacja jest po to, żeby jak najbardziej przybliżyć Wam prawdziwy stan samochodu, czyli pokazać wszystkie wgnioty, wszystkie jakieś zarysowania, wiadomo, mankamenty, bo samochód ma już swoje lata, więc nie oczekujmy też cudów. Parę tak naprawdę takich drobnych obcierek lakierniczych. Możemy tutaj pierwszą zaobserwować na tylnym zderzaku. Dokładnie również też tutaj takie pęknięcie lakieru. Wiadomo, auta nie są nowe, to są auta używane. My jesteśmy pierwszym właścicielem tego samochodu w kraju, sami go sprowadzaliśmy. Kolejnym też takim gdzieś tam zarysowaniem, to już się stało niestety w Polsce, pod naszą nieobecność w sklepie wróciliśmy i było tu takie przerysowanie, jest to teraz e, zrobione takim lakierem, wiadomo, w kolor samochodu, żeby troszeczkę to zamazać, żeby nie było widać tego śladu. Aczkolwiek ten błotnik, czyli tutaj prawy tylny błotnik w Niemczech był lakierowany, tutaj widzicie troszeczkę też ta listwa odstaje, gdzieś to było zrobione e, nie do końca dobrze. Aczkolwiek jeżeli ktoś o tym nie wie, też nie zwróci na to od razu uwagi, po prostu trzeba o tym wiedzieć, żeby przykuć do tego uwagę. Poza tym samochód w stu procentach sprawny, jak najbardziej technicznie, wymieniony świeżo olej, filtr oleju, filtr powietrza oraz filtr kabinowy, czyli taka eksploatacja podstawowa zrobiona. Z przodu mamy nowe klocki hamulcowe, cały układ hamulcowy został przeczyszczony, alufelgi piętnastocalowe. Teraz stoi na oponie zimowej do samochodu. Ja dorzucam komplet opon letnich, tak żeby przyszły właściciel tutaj nic nie musiał inwestować. Zmieniamy sobie wtedy oponki, jeździmy kolejny sezon, cieszymy się jazdą. Auto właśnie jest doprowadzone do takiego stanu e, technicznego, żeby przez najbliższe lata nie trzeba było wkładać tutaj ani złotówki. E, środek bardzo czysty, zadbany, bez jakichś wielkich skaz. sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu, udokumentowany. Elektryczne lusterka, elektryczne szyby. Z tyłu zobaczcie kanapa, no wszystko jest w bardzo dobrym stanie, również kierownica, halogeny, światła przeciwmgielne, podgrzewane fotele, cup holder z tyłu, dwa takie cup holdery, wejście na zapalniczkę, klimatyzacja, radio C D, kierownica, zobaczcie, w bardzo dobrym stanie, radio C D oraz A U X, tak jak już mówiłem, podgrzewana tylna szyba, obieg wewnętrzny, klimatyzacja, wszystko tutaj jest sprawne, takie dwie, trzy półki. No dużym atutem jest takie fajne wyposażenie, czyli podgrzewane fotele, klimatyzacja, elektryczne szyby, lusterka, tutaj wszystko w tym samochodzie działa. Przejdziemy sobie jeszcze na stronę pasażera.
Aczkolwiek tutaj nam się nic nie zmienia, wszystko jest tak jak powinno być, w najlepszym porządku. No zobaczcie, tapicerka bez żadnych, bez żadnych dziur, bez przerysowań, w bardzo fajnym stanie. Schowek również duży, pojemny. Tutaj mamy nawet wentylowany schowek, tam mamy takie miejsce na napój specjalnie skierowane. Książka serwisowa i zdjęcie za chwilkę, znaczy no widzieliście już zapewne w ogłoszeniu, więc, więc tak to wygląda. Stan tego samochodu jest Wam przybliżony, myślę, już w stu procentach. Wszystko pokazaliśmy, tak naprawdę wszystkie mankamenty już znacie. No mówię, autko w stu procentach sprawne, to jest chyba najważniejsze przy takim aucie używanym. Myślę, na te takie walory estetyczne można lekko przymknąć oko i nic się nie stanie. Przecież kupujemy po to samochód, żeby on jeździł. Wiadomo, nieraz też po to, żeby wyglądał też, by to było fajnie, jeżeli to auto by było w stu procentach gdzieś tam bezwypadkowe, bez żadnych mankamentów, wtedy wiadomo, jego cena byłaby inna. Tutaj macie auto sprawne z parę takich spraw, które widzieliście, to są jego mankamenty. Ja w razie e, jakichś pytań jeszcze mogę dosłać więcej zdjęć oczywiście, więc zapraszam serdecznie do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!